Radio Katowice.
Pełna para.
I co, rozmawiałaś z szefem?
Rozmawiałam.
Nie wierzę, i co?
I nic, ponieważ rozmawialiśmy, ale na inne tematy.
Aga, miałaś taką okazję, dlaczego tego nie załatwiłaś?
Poczekaj, stop. Po pierwsze, to wcale nie była żadna okazja, ponieważ nie byliśmy sami, a po drugie, to tak jak powiedziałam, tematem rozmowy było zupełnie coś innego.
Co takiego?
Wyjazd do Genewy.
Jaki wyjazd?
No nasz.
Nasz?
No nie twój, Marcin, tylko nasz, w sensie naszej firmy.
Do Genewy? Kiedy?
W maju, jeszcze nie wiadomo dokładnie kiedy, wiem tylko, że na 5 dni.
5 dni?
Owszem, bo poza konferencją ma być bardzo atrakcyjny plan integracyjny.
No ale żeby od razu na 5 dni, bez przesady.
Przesadą jest twoja reakcja. Dobrze nam to zrobi. Zatęsknisz za mną, będziesz później milszy, grzeczniejszy. Tak, myślę, że to nas właśnie łączy.
Co?
No właśnie te chwile rozłąki.
Pełna para.
Nareszcie jesteś.
Cześć. Nic mi to nie dało, że wcześniej wyszedłem. Okazuje się, że o tej godzinie to zupełnie nie ma znaczenia.
No hej. A co takiego ważnego się wydarzyło, że nie możesz dzisiaj pójść ze mną do mojej mamy i w dodatku nie mogłeś mi o tym powiedzieć przez telefon?
Muszę spotkać się z Adamem. Jest załamany.
Dlaczego? Co się stało?
Wyobraź sobie, że Kaśka go zdradziła.
O matko, Kaśka? To jest pewne? I co on zamierza z tym zrobić?
Nie mam pojęcia, ale jak się dobrze nad tym zastanowić, <laughs> to on już się zemścił ze 2 razy.
Radio Katowice.